O nie, no mi przerwało nagrywanie, kurde. A było dosyć długie, powiem wam. Hello there.
Ugnij się.
O nie. Okej.
Dziecinnie proste.
Aha. XD. <laughs> Ojejku. Ale jaja, no. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, pewnie są jakieś cheaty, nie? Ale no. Na to, żeby mieć wszystkie karty aktywowane, nie? Bo też widziałem, na przykład widziałem gościa, który latał Hanem Solo cały czas, <clears throat> ale tym razem umiejętności, nie? Cały czas na...
Nareszcie. Młody Skywalker. Jakże dzielny.
Aha, widzicie? <laughs> Tak to jest. Ja jeden na dwóch potrafię po prostu ich rozmazać. Nie wiem, po prostu nie wiem. Aż wezmę po prostu... Wezmę po prostu BB. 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 BB9. BB9 E. E. R. Jestem droid. O nie, w dupę jeża.
Poznasz wielką.
E, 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 A, E, Spirala nienawiści.
Teraz kresu zaczynasz rozumieć.
LOL, on się cały czas kręci!
Dobrze.
Dobrze, kręć się! <laughs> You spin me right. <laughs> Dobra.
To, co trzeba.
Dobra, chodź.
Nie wahaj Nie okazuj litości.
Chodź, mistrzu.
Opuśćcie broń!
Znieś pędem mocy.
Okej. Rey kontra BB.
Wasze wojska są przy naszym.
O no, come on. Chodź tutaj, Rey, chodź tutaj, Rey, chodź tu, Rey, chodź tu, Rey, chodź tu, Rey. No i będzie uciekać.
Nie wystawiaj na próbę wątpliwości.
Teraz moje życie to koniec strona.
<laughs> Ale jaja, no. Obiła. Chodź tutaj. No. <laughs> No nie mogę, po prostu. O. Czy oni są naprawdę szybsi? Szybci? Chodź tutaj. Chodź tutaj! No. Wreszcie. Ile można ich gonić, nie? Dlaczego ja mam po prostu głuchy dźwięk? Dźwięk się popsuł coś. O, ja cię.
Poradzę sobie i do tego sama.
No, poradzisz sobie. <laughs> Chodź tutaj. Rej. Oj, Rej. Aha. <laughs> X. Normalnie żołnierzami można było ich pokonać nawet. Nawet żołnierzami. <laughs> <laughs> No i pamiętacie, nie, że na przykład taki był też cheater, który zabijał na respie. Tak, tak po prostu na wstępie, na wprowadzającej scence po prostu zabijał, nie? No i ale w pierwszym meczu przegrał, ale później wygrał, bo <laughs> widzieliście, no. Cały czas Unlimited, Anakin Skywalker, Unlimited Power i wiecie. Dziękuję Państwu za uwagę i do 3, 2, 0.